Cześć, ja jestem bartek V trzynaście i dzisiaj przedstawię Wam e, rozwiązanie problemu, z którym tu weszliście, czyli wy-, wywalania podczas gry na pulpit. Zdarza mi się to, zdarzało mi się to często. E, jest to przede wszystkim spowodowane przez powiadomienia różnego rodzaju. U mnie był to najpierw odkurzacz, tak, ten co czyści, a potem, e, no, przez inne programy. Dzisiaj, więc dzisiaj pokażę Wam, e, jak to po prostu wyłączyć, żebyśmy mogli cieszyć się grą. Zapraszam do oglądania. Jak już mówiłem, głównym problemem są wyskakujące powiadomienia. Dobra, Steama nie będę wyłączał. W, e, pokażę przynajmniej w Esecie, jak to wygląda. Ja mam ESET Smart Security dziewięć. No właśnie. I o co chodzi? E, wchodzimy sobie w ustawienia i, e, w-, no, wchodzimy w nasze ustawienia, ochrona komputera i włączamy tryb gier. Co robi tryb gier? Tryb gier optymalizuje wydajność pod kątem gier i prezentacji. Z jednej strony jest to spoko, bo możemy sobie polepszyć trochę grafikę w grach i przy okazji nie będzie nas, e, wyrzucało z gry, ponieważ wyłącza to, e, wszystkie powiadomienia, przynajmniej te, co Awa-, ESET blokuje. E, i możemy cieszyć się grą. Tym krótkim poradnikiem kończę odcinek. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Do zobaczenia.